Siemanko moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Na dzisiejszym odcinku rozegrałem sobie pojedynek pomiędzy Milanem a Interem, czyli derby della Madonnina. Jak wiecie, jestem fanem i kibicem zagorzałym Milanu, więc tutaj liczę na zwycięstwo mojego klubu. dwanaście saszetek z FIFA przygotowałem, więc zobaczymy, jak potoczy się ten karciany meczyk. Chciałbym, żeby też wpadły jakieś konkretne karty w końcu, czyli albo autograf, albo karta numerowana, bo do tej pory jeszcze nic nie wpadło. Zaczynamy. Pierwsza saszetka. Mamy logo Ajaxu, niebieski Camavinga z Realu, Zaire Emery Francja, Larsson Eintracht, Frimpong Liverpool i z Paris Saint-Germain Vitinha. W saszetce numer dwa mamy Bellinghama z Realu, niebieski Sadio Mane Al Nassr, Bukayo Saka Anglia, Road to FIFA World Cup, Tela Bayer Leverkusen, oficjalne logo FIFA i z Milanu wpada Tomori. Fikayo Tomori dla Milanu jeden zero. Obecnie w tabeli prowadzi Inter z trzema punktami. Tym razem Inter gra z Napoli, więc jest szansa, żeby Milan z powrotem doskoczył na tą samą liczbę punktów, ale sam musi wygrać z Fiorentiną. No i popatrzmy, co mamy tutaj. Rabiot z Marsylii na fansie i jest Golden Baller. Mamy Aleksandra Arnolda z Realu. Pięknie. Następnie Koundé, Road to FIFA World Cup, Elliot Liverpool, Yamal Barcelona i Hakimi Paris Saint-Germain. Saszetka numer cztery. Robert Lewandowski, Barcelona. Mamy Rabiota na karcie Elite, Marsylia. Flamingo, Titan, P S V Eindhoven. Donnarumma, Paris Saint-Germain, Ajax, Sutalo i Sporting Morita. Saszetka numer pięć. Milan, Pulisic na fansie, więc mamy dwa zero. Rafinha niebieski, Barcelona. Titan Hincapie, Bayer Leverkusen, Maza również Bayer Leverkusen, Quaresma Sporting i Tchouaméni Real.
I szósta saszetka, więc jesteśmy w połowie. Z jakim wynikiem zejdziemy na przerwę? Oyarzabal, Hiszpania. Niebieski Donnarumma, Paris Saint-Germain. Logo Realu i niestety Inter. Luis Henrique. Mamy pierwszy punkcik, dwa jeden dla Milanu. Gimenez Atletico i Mouzakitis Olympiakos. Czyli do przerwy Milan prowadzi z Interem dwa jeden. Rozpoczynamy drugą połowę. I niestety Inter drugą bramkę strzela Bastoni, więc jest remis dwa do dwóch. Czerwony Hincapie z Bayeru Leverkusen. Pickford Anglia, Road to FIFA World Cup. Brobbey Ajax, Sporting Rice i Obispo P S V Eindhoven. Ronaldo Al Nassr, Fansik, niebieski Owen z Liverpoolu, logo Marsylii, Hjulmand Sporting i niestety Inter. Carlos Augusto, ale Milan odpowiada, Fofana, więc mamy znowu remis trzy do trzech. Courtois Real i popatrzcie, kolejna karta Golden Baller, Cristiano Ronaldo. Dominator Salah z Liverpoolu, Batshuayi Eintracht, Wesley Al Nassr i P S V Mauro Junior. Coraz bliżej końca, a mamy remis. Mbappé Francja, niebieski Kleindienst Niemcy, Titan Araujo Barcelona, Pedri również Barcelona, Atletico Molina i Dani Garcia Olympiakos. Griezmann Atletico, Fansik, niebieski Iniesta Barcelona, Magician Grimaldo Bayer Leverkusen, Maza Bayer Leverkusen, Sporting Quaresma i Real Tchouaméni. I zostaje ostatnia saszetka. Jeżeli nie będzie rozstrzygnięcia, to pójdę po kolejne saszetki, ale jest Leao dla Milanu i prowadzenie cztery trzy. Czerwony Haaland, Norwegia. Titan Lenormand Atletico i niestety Inter, Thuram na bazówce cztery cztery. Gallagher Atletico i Martins Olympiakos, więc idę po saszetki, żeby rozstrzygnąć meczyk.
Wziąłem na razie trzy. Będziemy otwierać do skutku, aż któraś drużyna wygra. Igor Jesus, Botafogo na fansie, niebieski Palmer, Anglia i Inter niestety Nicolo Barella Magician. Piąta karta, pięć do czterech prowadzi Inter. Fran Garcia Real, Otavio Al Nassr i Barcola Paris Saint-Germain. Także niestety długo prowadził Milan, praktycznie na sam koniec też, ale ostatecznie Inter zwycięża pięć do czterech. Także mam nadzieję, że filmik Wam się podobał, było ciekawie. Najlepszymi kartami z dzisiejszego odcinka są dwie karty Golden Baller, Alexander Arnold i Cristiano Ronaldo. Także to tyle z mojej strony. Dzięki za uwagę, pozdrawiam, trzymajcie się i do zobaczyska na kolejnym odcinku. Cześć Wam!